Cześć, jestem Mariusz.
Jestem Sebastian.
Jesteśmy z firmy UPL Polska. Firma UPL jest jedną z 5 największych firm na świecie produkujących środki ochrony roślin, ale nie tylko.
W naszym portfolio mamy bardzo dużo produktów biologicznych, m.in. Argos, który jest stosowany do zwalczania kiełków ziemniaków podczas przechowywania.
Mamy również dział Crop Service, który zajmuje się świadczeniem dla Was usług, między innymi aplikacji produktu Argos.
Ale zanim aplikację, robimy najpierw szczegółową analizę przechowalni, którą Wam dzisiaj pokażemy.
Dlatego zostańcie z nami do końca, przekażemy Wam kilka cennych informacji, na co należy zwrócić uwagę w Waszych przechowalniach. Każda przechowalnia jest inna. Do każdej z nich podchodzimy indywidualnie, jednak zwracając uwagę na te same kwestie.
Bardzo istotnym parametrem jest szczelność przechowalni.
Do tego obiektu nie mamy zastrzeżeń. Jest to nowy obiekt, który wizytujemy już po raz kolejny.
Innymi bardzo istotnymi parametrami jest sprawdzenie wentylacji oraz przepływu powietrza. W przypadku tej przechowalni przepływ powietrza między skrzyniami. Dobra wentylacja i przepływ powietrza jest bardzo istotne. Gwarantuje to nam dostarczenie świeżego powietrza w każdy zakątek przechowalni, a co za tym idzie bardzo skuteczną działanie Argosa, który w postaci mgły trafia do każdego ziemniaka, który ma kiełek.
Mamy 0,6, czyli jest ok.
Najlepszymi parametrami przy przepływie powietrza jest zakres od 0,4 do 2 metrów na sekundę. Jest to bardzo istotne, ponieważ jeśli powietrze jest zbyt wolne, może nieodpowiednio rozdysponować Argos po całej przechowalni, a w przypadku zbyt dużej prędkości może spowodować wybicie mgły, a co za tym idzie kondensacja i osiadzanie się Argosa na różnych elementach przechowalni.
Kolejnymi parametrami, które sobie sprawdzimy, będzie temperatura, wilgotność oraz dwutlenek węgla. Żeby było nas lepiej słychać, wyłączyliśmy na chwilkę wentylację, włączyliśmy urządzenia pomiarowe. Urządzenie wskazuje nam temperaturę, wilgotność oraz dwutlenek węgla. Jeżeli chodzi o poziom dwutlenku węgla, jest na poziomie 1520 ppm, natomiast wilgotność wynosi 85%, a temperatura 5,3 stopnia Celsjusza.
Parametry wilgotność i temperatura są bardzo istotne, ponieważ one utrzymują nam ziemniaki w dobrej kondycji. Jeśli chodzi o temperaturę, jest ona zależna w zależności od wykorzystania ziemniaków. Tutaj mamy akurat w tej komorze odmianę jadalną, tak więc możemy trzymać jej w niższych temperaturach, około 4-5 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o ziemniaki przeznaczeniem na frytki czy też chipsy, one muszą być trzymane w wyższych temperaturach, Około 8 do 12 stopni Celsjusza, ze względu na możliwość wytworzenia się cukrów redukujących, które wpływają na pogorszenie się jakości produktu. Jeśli chodzi o parametr dwutlenku węgla, nie może być on zbyt duży, ze względu na to, że może wpłynąć na pogorszenie się jakości produktu, który tutaj mamy.
Za nami trwa już proces aplikacji Argos. Teraz 5 rzeczy, o których chcemy Wam powiedzieć. Pierwszą z nich to jest szczelność przechowalni. Szczelność przechowalni znacząco wpływa na proces aplikacji produktu Argos, ale przede wszystkim wpływa również na ograniczenie kosztów związanych z utrzymaniem odpowiednich warunków przechowalni.
W przypadku, jak mamy bardzo szczelną przechowalnię, cykl wentylowania będzie o wiele krótszy, aniżeli w przypadku, gdyby była ta szczelność dużo, dużo gorsza.
Kolejnym czynnikiem to temperatura. Pamiętajmy o tym, że temperatura zależy głównie od typu użytkowego ziemniaka. Czy jest to ziemniak przeznaczony jako jadalny, czy do przemysłu typu chips, bądź nasadzeniaki.
Tak jak wcześniej wspominałem, jest to bardzo istotne ze względu na tworzenie się cukrów redukujących, które w procesie wysmażania frytków, czy frytek, czy chipsów bardzo niekorzystnie wpływa na kolory samego produktu końcowego.
Jeżeli chodzi o wilgotność, pamiętajmy, żeby była ona w granicach 90%. Ogranicza nam to znacząco proces transpiracji ziemniaków.
Bardzo dobra wilgotność i odpowiednia wentylacja utrzymuje w dobrej kondycji ziemniaków. Są one suche, ale też nie tworzą, nie powoduje możliwości tworzenia się bakterii czy też chorób grzybowych.
Jeżeli chodzi o ostatni punkt, o którym chciałbym powiedzieć, to pamiętajmy, że przed załadowaniem do przechowalni należy zwrócić uwagę na zanieczyszczenia, czy to ziemią, czy obecnością kamieni. Zanieczyszczenia ograniczają nam swobodny przepływ powietrza między ziemniakami, natomiast obecność kamieni może prowadzić do uszkodzeń mechanicznych, które tworzą wrota do patogenów chorobotwórczych. Zapraszamy Was do kontaktu i odwiedzenia naszej strony internetowej uplcropservice.pl.
Zapraszamy także do oglądania następnych filmów, gdzie dowiecie się innych ciekawych informacji.
Dzięki.
Dzięki, cześć.